Kyrie eleison.
Pod datą 22 lutego przypada święto katedry świętego Piotra Apostoła. Jest to także dzień liturgicznego wspomnienia świętej Małgorzaty z Kortony. Święta Małgorzata urodziła się w Laviano w Toskanii w roku 1247. Jej rodzice byli pobożnymi i uczciwymi rolnikami. Matka zmarła, gdy Małgorzata miała 7 lat. Ojciec ponownie ożenił się 2 lata później. Niestety macocha nie darzyła pięknej pasierbicy ciepłym uczuciem. Traktowała ją bardzo źle. Mając 16 lat, zapomniawszy o Bogu i o dobrym imieniu, Małgorzata uciekła z Arseniuszem, młodym szlachcicem z Montepulciano, i żyła z nim bez sakramentalnego błogosławieństwa przez 9 lat. Z ich związku narodził się syn. Pewnego dnia roku pańskiego 1274 Arseniusz został napadnięty, ograbiony i zamordowany przez zbójców, a porzucone i okaleczone ciało znalazł i rozpoznał jego pies myśliwski. Małgorzata ujrzała w tym tragicznym zdarzeniu znak od Boga. Wypędzona przez rodzinę kochanka, przyznała się publicznie do swojego grzechu, z powrozem u szyi udając się do kościoła parafialnego w Laviano, chcąc naprawić swoją pokutą zgorszenie, jakie wzbudziło jej grzeszne życie. Ojciec ją przyjął i wybaczył, ale w domu rodzinnym nie mogła pozostać ze względu na macochę, więc udała się do Kortony, aby wstąpić do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Jej uroda stanowiła przeszkodę w przyjęciu do zakonu, ale w końcu po spowiedzi generalnej i trzyletniej próbie została dopuszczona do uroczystej profesji. Odtąd oddała się praktykom pokutnym, umartwieniom oraz posłudze chorym i ubogim. Znosiła z wielką pokorą obmowę i plotki o tym, jakoby jej pokuta była udawana. W roku 1286 wraz z innymi tercjarkami stworzyły wspólnotę zajmującą się biednymi i chorymi, zakładając szpital w Kortonie. Syn Małgorzaty wstąpił do Franciszkanów i przyjął święcenia kapłańskie. Święta Małgorzata odznaczała się szczególnym nabożeństwem do męki Chrystusowej, Najświętszego Sakramentu i Różańca. Została obdarzona stygmatami, miała wizję, w jednej z nich poznała datę swojej śmierci. Zmarła 22 lutego 1297 roku w opinii świętości. Jej grób bardzo wcześnie zasłynął cudami, a gdy 400 lat po jej śmierci go otwarto, znaleziono nienaruszone ciało świętej, wydające piękny zapach. Papież Leon X pozwolił na obchodzenie kultu świętej Małgorzaty w Kortonie i w całej diecezji w roku 1518. Papież Urban VIII rozciągnął to pozwolenie na cały zakon Franciszkanów w 1623.
a Benedykt XIII uroczyście ją kanonizował 16 maja 1728 roku. Ciało świętej znajduje się w kryształowym sarkofagu w ołtarzu głównym bazyliki w Cortonie, a po prawej stronie prezbiterium wisi krucyfiks, przed którym święta Małgorzata się modliła i z którego Pan Jezus do niej przemówił. Jest patronką diecezji miasta Cortony, tercjarek, samotnych kobiet, bezdomnych, psychicznie chorych, nawróconych, osób fałszywie oskarżanych i sierot. Wzywana bywa także w obronie przed pokusami cielesnymi. Przedstawiana jest w bogatej sukni lub we franciszkańskim habicie tercjarskim, z głową nakrytą białym welonem. Jej atrybutami są krzyż, różaniec, dyscyplina, włosienica i pies. Jej sława była tak wielka, że do Cortony przybył młody Dante Alighieri, który był tercjarzem franciszkańskim, aby ją osobiście poznać. Módlmy się. Ześlij nam, Boże, ducha mądrości i miłości, którymi napełniłeś swoją służebnicę, świętą Małgorzatę z Cortony, abyśmy wiernie Ci służyli za jej wzorem, podobali się Tobie przez wiarę i uczynki. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.